Witajcie, z tej strony Karolina Pawlik. Dzisiaj ponownie wracam do Was z dawką solidnej wiedzy. Myślę, że każdemu się przyda. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które umieszczacie pod filmikami. Dziękuję Wam za Wasze maile. Bardzo mi miło, że moje podpowiedzi jakoś w jakimś stopniu mają przełożenie na Wasze zdrowie. Także niech ta wiedza służy innym i mam nadzieję, że będzie się rozpowszechniać dalej, tak żeby coraz więcej ludzi mogło samemu sobie pomagać. Dziś postanowiłam poruszyć temat białek zwierzęcych, zresztą nie tylko białek zwierzęcych, ale ogólnie białek. Ostatnim razem mówiłam o węglowodanach i o tym, w jaki sposób możemy zweryfikować, czy przekroczyliśmy dawkę węglowodanów. Dzisiaj dla równowagi chciałabym poruszyć temat białek, z tego względu, że lekarze, nie tylko lekarze, zauważają, że choroby są nie tylko z nadspożycia węglowodanów, ale z nadspożycia białek zwierzęcych, roślinnych. Także dzisiaj poopowiadam Wam trochę, w jaki sposób możemy zweryfikować, czy w Waszym organizmie przypadkowo nie ma zbyt dużo białek zwierzęcych. Chcę Wam powiedzieć, że choroby są tak samo od nadmiaru węglowodanów, jak i białek. Osoby, od których się uczę, doktor Ewa Bednarczyk-Witoszek już dawno temu zauważyła, że są osoby, którym szkodzi pół jajka, którym szkodzi plaster sera, którym szkodzi 100 gram wieprzowiny. Są osoby, które potrafią wyleczyć się żółtkami jaj, są osoby, których leczy jakieś tłustsze mięso, są osoby, które potrzebują zrobić przerwę od białek zwierzęcych i muszą troszeczkę pojeść białek roślinnych. Będę starała się Wam uzasadnić, w jaki sposób to się dzieje, jakie parametry w naszym organizmie decydują o tym, że jesteśmy przeładowani jakimś makroskładnikiem z pożywienia. Tak, żebyście mogli poprzez obserwację własną zweryfikować, czy musicie troszeczkę zejść z ilości zjadanych białek i być może potrzeba Wam troszeczkę więcej tłuszczów bądź węglowodanów i w jaki sposób to zrobić. Zacznę od tego, że właściwie dobrany rodzaj białka potrafi trzymać człowieka, czyli dać mu nasycenie około 5 godzin. Jeżeli po zjedzonym białku zwierzęcym, czyli po mięsie wieprzowym, po mięsie indyczym, po mięsie wołowym, po jajku, po rybie czy po owocach morza macie sytość do 5 godzin, to znaczy, że to białko Wam służy.
Drugi weryfikator to jest taki, że po zjedzonym białku nie macie prawa mieć jakichkolwiek objawów z ciała. Nie macie prawa mieć suchości, to znaczy nie będziecie mieli zapotrzebowania na duże ilości wody. Każde pragnienie po spożytym posiłku mówi o tym, że jest to pokarm, który nie został właściwie dobrany pod nasze zapotrzebowanie. Dlatego nie do końca mi po drodze z tymi współczesnymi rekomendacjami picia 2-3 litrów wody, z tego względu, że zagłuszamy naszą weryfikację tego, czy włożyliśmy do układu pokarmowego coś, co nam nie służy, bądź coś, co jest nam przyjazne. A więc jeżeli macie taką sytuację, że po zjedzonym boczku, czy po zjedzonych żółtkach, czy po zjedzonej jajecznicy z tłuszczem będzie Wam się chciało mocno pić, a będzie ten pokarm wysuszy Wasze śluzówki, to bądźcie pewni albo prawie pewni, że ten pokarm już został nadwyrężony, nadwyrężył Wasze szlaki metaboliczne, Wasze śluzówki i potrzebujecie zrobić przerwę od niego. Także zwróćcie uwagę na tą ilość napojów, jakie musicie pić po pokarmie. Oczywiście nie mówię tutaj o takich skrajnych przypadkach, gdzie mamy zjedzonego śledzia bardzo słonego. Tam jest za dużo sodu, więc z automatu każdy będzie chciał wypić szklankę wody po takim słonym śledziu. Natomiast mówię o takich jakichś klasycznych rzeczach, czyli na przykład ktoś sobie zrobi kotleta mielonego z mięsa indyczego, czy ktoś sobie zje kawałek steka wołowego. Jeżeli będziecie mieli bardzo silne pragnienie, to albo ten stek został nafaszerowany sztucznościami, glutaminianami, benzoesanami czy azotanami, azotynami, a wiadomo, że te wszystkie sztuczne substancje, one również wymuszają picie dużej ilości wody. Medycyna chińska to świetnie określiła jako chęć rozcieńczenia trucizny, czyli wszystko, każdy śmieć, który został wrzucony do naszego układu pokarmowego, będzie wymuszał rozcieńczenia go. Organizm jest mądry, on broni się jak może, więc ludzie często nie wiedzą, że ten nadmiar wody, który potrzebują, jest wywołany tak naprawdę aromatami, sztucznymi składnikami żywności, niewłaściwie dobieranym białkiem, czy też rodzajem białka, zbyt dużą ilością węglowodanów w diecie, czy akurat w pokarmie, zbyt cukrogennym pokarmem, czy też przesyconym alergenami czy nietolerantami, na które nasz organizm źle reaguje. Wiele osób traktuje żółtko jaja jako panaceum na wszystko.
Często zaleca się żółtko jaja dla osób z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Ogólnie zaleca się żółtko we wszystkich chorobach. Nie jest to nic dziwnego z tego względu, że rzeczywiście, że żółtko ma bogactwo aminokwasów, bogactwo mikroelementów, ma mnóstwo witamin, za wyjątkiem witaminy C, ma mnóstwo kwasów omega-3, witaminę D3, czyli coś, czego w dzisiejszemu społeczeństwu brakuje. Natomiast nie zwraca się uwagi na to, że żółtka potrafią zaszkodzić tym, którzy przez ostatnie lata nadspożywali ich. Co to znaczy? To znaczy, że codziennie robili sobie jajecznicę na śniadanie. To znaczy, że 5-6 razy w tygodniu robili sobie szybkie śniadanie na zasadzie jajka na miękko. Wiecie, jakie są hotelowe śniadania? Ktoś, kto przez miesiąc był zmuszony mieszkać w hotelu i miał te takie śniadania, dla niego żółtko nie będzie przyjazne. Z tego względu, że dochodzi do przeciążenia szlaków metabolicznych. To jest tak w naszym organizmie, że żółtko jaja jest obsługiwane innym szlakiem metabolicznym, białko jaja jest obsługiwane innym szlakiem metabolicznym. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jeżeli mieliście okazję robić te różne testy na nietolerancje pokarmowe, to one mają rozbicie. Rozdzielnie tam weryfikują, czy uszkadza człowieka żółtko, czy białko. Są osoby, którym szkodzi białko, więc jak będą robiły takie osoby placki ziemniaczane z żółtkiem, to ono będzie dla nich lepiej strawne, w sensie tego pokarmu będzie lżej strawne niż w przypadku, kiedy zrobią z całym jajkiem, z tego względu, że białko już stanowi bardzo duży problem dla organizmu. Ono obniża odporność, bo psuje układ odpornościowy. Ono już przyczynia się do pogłębienia chorób z autoagresji. Ono przyczyni się do bólów stawowych i tak dalej, i tak dalej. Więc żółtka rzeczywiście będą leczyć te osoby, które wcześniej nadspożywały zbóż, które wcześniej były na dietach wysokowęglowodanowych. Jest teraz taki boom na diety niskowęglowodanowe. Ja to rozumiem z tego względu, że rzeczywiście większość chorób, która w chwili obecnej zalała nas, to są choroby z nadspożycia węglowodanów, czyli nadspożyciu zbóż, nadspożycia różnych produktów, które są na bazie mąk, słodkości, batony, pizze, drożdżówki i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście Antidotum na te choroby są białka zwierzęce. I one, jak wiele ludzi wchodzi na dietę ketogeniczną, ja akurat sprawdzałam wiele lat temu, jak byłam jeszcze na diecie Kwaśniewskiego, wtedy jeszcze nikt nie słyszał o diecie ketogenicznej. Natomiast kiedy ja leczyłam swoje infekcje, bo wiecie, że większość infekcji jest pochodna od nas spożycia węglowodanów, wchodziłam na te diety tłuste, wysokobiałkowe. I one rzeczywiście dały radę ujarzmić gronkowca złocistego, o czym również będę mówiła, poświęcę kolejny filmik na temat pasożytów, bakterii i wirusów, w jaki sposób je kontrolować. Także one dały radę w tych chorobach, ale niestety po pewnym czasie wygenerowały mi inną chorobę, z tego względu, że było tam za dużo włókien mięsa. I medycyna tak naprawdę już od dawna wie, że problematyczne są włókna mięsa, szczególnie dla osób ze słabym żołądkiem, szczególnie dla osób, które mają niewyregulowany kwas solny, bo wiadomo, że te włókno musi być dobrze strawione. Ono stanowi zagrożenie dla tych osób, które nadspożywają białek zwierzęcych, nie wyliczają, chociaż nie jestem za tym, żeby jakoś chodzić z kalkulatorem i codziennie wyliczać sobie ilość zjadanego białka. Tak prowadzę swoich pacjentów, żeby oni w pewnym momencie sami intuicyjnie weryfikowali ilość zjadanych białek. Także to jest taki najwyższy stopień wtajemniczenia dietetycznego, moim zdaniem. W każdym bądź razie warto również też trzymać się tych norm. Powiedzmy na samym początku osoby, która chodzi po omacku i nie wie za bardzo, ile tych białek powinna spożyć, to rekomenduje się w tych dietach niskowęglowodanowych spożycie białka od 0,55 do 0,90 do 1 grama należnej masy ciała na dobę, czyli tak naprawdę to nie jest dużo. Natomiast są choroby, które będą wymagały większej ilości białka. Szczególnie te choroby, które są od nadspożycia węglowodanów, czyli te wszystkie choroby infekcyjne, te wszystkie choroby czy problemy osób z górnymi drogami oddechowymi, czy zakażenia różnego rodzaju bakteryjne, grzybiczne. Chociaż łatwo przeholować w drugą stronę i łatwo spowodować właśnie nadmiarem białek te schorzenia grzybiczne, pasożytnicze, o których będę mówiła w następnych odcinku. Także to wszystko jest ruchome tak naprawdę i staram się uczyć swoich klientów żeby rozpoznawali, w którym momencie przeholowali z białkami, a w którym z węglowodanami. Co jest ważne jako podpowiedź dla wszystkich, którzy by chcieli sami w domu to zweryfikować. Ponieważ uczę się od osób, które fascynują się alergologią i widzę, że ta wiedza w przyszłości, pomimo że jest bardzo nową specjalizacją, ona zdominuje prawdopodobnie wszystkie specjalizacje, ponieważ jest kluczem, z tego zauważam, do odkręcenia wielu, wielu chorób. Zawsze rekomenduję osobom, żeby byli różnorodni w białkach, czyli nie tkwili w nałogu jadania tego samego. Nie dolewali codziennie mleka do kawy. Mleko to jest białko krowie, gdyby ktoś nie wiedział. Nie jedli codziennie mascarpone, nie jedli codziennie sera żółtego. Ser żółty, mascarpone, maślanka, kefir, jogurt, mleko, mleko w proszku, mleko w czekoladzie, mleko w różnych postaciach, to jest tak naprawdę ta sama frakcja białkowa. I to nie jest do końca tak, jak Wam próbują wymówić przykładowo naturopaci. Wiem o tym, bo mam wielu klientów, którzy przychodzą do mnie, którym naturopata polecił picie codziennie kefir bądź maślankę. Naturopata nie wiedział, że oczywiście chciał dobrze, bo chciał zasiedlić tą florę bakteryjną pozytywnymi bakteriami, natomiast nie wiedział, że ta osoba, która do niego przyszła, ona ma chorobę od nadspożycia produktów mlecznych. Ma obciążone szlaki metaboliczne białkami, frakcją białkową produktów mlecznych. I to, że produkt został sfermentowany, to nie znaczy, że ta frakcja białkowa została całkowicie zmieniona. Ciągle potrzebny był ten sam szlak metaboliczny, identyczny enzym do strawienia tego białka. Ta osoba wcześniej w przeszłości, czy te osoby z podobnym problemem codziennie miały nałóg dolewania mleka do kawy, a więc żeby odkręcić jego chorobę, trzeba po prostu całą rodzinę mlecznych było wrzucić do rotacji. Większość osób tego nie wie z tego względu, że nie są uczeni tego w akademiach medycyny naturalnej, o tym wiedzą głównie alergolodzy i to też nie wszyscy, bardziej ci praktykujący diety różne. Wracając jeszcze do białek, różnorodność jest tu podstawą, czyli jednego dnia zjedzmy coś mlecznego, drugiego dnia zjedzmy wieprzowinę, trzeciego dnia zjedzmy przykładowo łososia, czwartego dnia może krewetki, jak ktoś lubi. Zatrzymam się jeszcze przy rybach. Ryba, owoce morza to też są białka zwierzęce. I teraz ryba potrafi leczyć i ryba potrafi wywołać chorobę. Kiedy leczy? Wtedy, kiedy mamy wielki apetyt na nią, kiedy nie mamy po niej wzdęć gazów, kiedy czujemy się dobrze, kiedy trzyma, czyli daje nam sytość przez dłuższy okres czasu. Korzystne są te ryby morskie. Nie do końca zgadzam się z tym, że one przepełniają nasz organizm metalami ciężkimi. Ja, chcąca podnieść sobie witaminę D3, weszłam na 3 tygodnie na dietę rybną. Po tych 3 tygodniach rzeczywiście ryba wychodziła mi bokiem. Pięknie sobie podniosłam witaminę D3, natomiast stężenie rtęci nie drgnęło. Nawet opadło prawdopodobnie dlatego, że weszłam w dietę uszczelniającą błony. Dla osób, które lubią ryby, robić sobie 2-3 dni w tygodniu z rybami morskimi. One pięknie wysycają witaminą D3 przy dietach niskowęglowodanowych, tylko nie oczywiście z panierką, nie w panierce z jajkiem, bo to będą już dwa rodzaje białka zwierzęcego. Później będę mówiła o tym, że mieszanie białek zwierzęcych nie jest korzystne dla naszej odporności. Teraz jeszcze chcę Wam trochę poopowiadać o miernikach diety zbyt bogato białkowej, po czym możemy zweryfikować z krwi, z parametrów krwi, czy jesteśmy w diecie bogatobiałkowej. Między innymi, już kiedyś o tym wspominałam, między innymi możemy zweryfikować po takim aminokwasie jak homocysteina. Homocysteina, ci, którzy siedzą mocno w dietach, uważają, że ten poziom ma nie przekraczać 7,5 mikromola na litr. Widełki w medycynie są troszeczkę bardziej rozstrzelone, to jest od 5 do 16. Według mnie 16 to już jest za dużo i według wielu osób, które specjalizują się w temacie, im niżej, poniżej siódemki, tym znak, że nasz organizm jest młodym organizmem. Także osoba, która ma wysokie stężenie tego aminokwasu, to znak, że organizm ma silną potrzebę detoksyfikacji komórki. Także jest to parametr niekorzystny. W jaki sposób zapobiec podwyższaniu się homocysteiny? Musimy przede wszystkim zredukować ilość zjadanych białek ketogennych, czyli mięsa, ryb, jaj. Świetnie sprawdza się dieta z jednym rodzajem białka zwierzęcego na dobę. To jest zaczerpnięte z diety dobrych produktów dr Ewy Bednarczyk-Witoszek. O tym na pewno kiedyś, zresztą były kręcone już filmiki na ten temat.
Polecam książkę tej pani doktor, żeby się zapoznać z takim postępowaniem. Na pewno na nagromadzenie się homocysteiny sprzyja niedobór witaminy B6. Ale to nie znaczy, że popycham Was do tego, żebyście od razu suplementowali B6. Jestem daleka od suplementacji. Zresztą już od wielu, wielu lat nie suplementuję niczego. Nie używam codziennie żadnej mieszanki ziół, pomimo że skończyłam ziołolecznictwo. Będę o tym mówiła przy okazji pasożytów, filmiku o pasożytach, bakteriach i wirusach. Jak podnieść witaminę B6? Trzeba wejść na dietę niskowęglowodanową. Zawsze diety niskowęglowodanowe wymuszają mniejszą podaż witaminy B6, czyli oszczędzają witaminę B6. Polecam jadać coraz mniej. Oczywiście jadanie coraz mniej jest możliwe nie na tych dietach wysokowęglowodanowych, gdzie jest dużo cukrów, mąk i tak dalej. Polecam wejść na takie diety, gdzie na początku je się troszeczkę więcej tłuszczów, węglowodanów z warzyw, może czasem kasza gryczana, czasem ziemniaki, czasem buraki. Ogólnie warzywa wszystkie polecane są, tylko weryfikujemy pod siebie, czy lubimy je i czy nam smakują. Kolejna witamina, która przyczynia się do podwyższenia homocysteiny, jest to niedobór witaminy B12. I znowu, to nie jest tak, że ja sugeruję, żeby suplementować tą witaminę B12, bo widzę, że da się w inny sposób, zaprowadzając w żołądku odpowiednią kwasowość. Także znowu kłania się dieta niskowęglowodanowa, weryfikacja ilości zjadanych białek, przyjazna będzie jeden rodzaj białka zwierzęcego na dobę, pewne niełączenia, czyli niełączenie białek z węglowodanami, wysokimi węglowodanami, niejadania codziennie cukrów prostych, zrobienia sobie przynajmniej 3 doby wolności od cukrów prostych. To też świetnie działa na kwasowość żołądka. Nie łączenia oczywiście fruktozy z białkami, czyli niekorzystne będzie połączenie białko zwierzęce, a za chwilę owoc. Polecam dla osób mocno schorowanych, żeby w dniu, kiedy jedzą białko zwierzęce, nie jadały już owoce. Z tego względu, że jest to bardzo, bardzo ciężkie dla układu pokarmowego. Najpierw jest trawiona fruktoza, natomiast białko zwierzęce leży odłogiem i fermentuje. Zresztą nie tylko z tego powodu. W każdym bądź razie niedobór kwasu foliowego również będzie się przekładał na podwyższoną homocysteinę. Jak podnoszę kwas foliowy? Jeżeli ktoś lubi, to zalecam wątróbkę. Jeżeli ktoś lubi, to zalecam surowe zielone. Wszystko, co jest surowe zielone. Tylko proszę uważać na to, żeby tam gdzieś nie podgrzać tego zielonego, bo kwas foliowy jest wrażliwy na wysokie temperatury. Jak można poznać jeszcze nadmiary białek? Po narastających przeciwciałach. I to jest działka, którą odkryłam właśnie dzięki Ewie Bednarczyk-Witoszek i która mi otworzyła możliwość obniżania różnych przeciwciał w różnych chorobach, w chorobach z autoagresji, w chorobach z zaburzoną odpornością, w chorobach infekcyjnych, w chorobach infekcji bakteryjnych, grzybicznych, wirusowych. Także jest to coś niesamowitego. Ilość przeciwciał rośnie w momencie, kiedy wprowadzamy białko zwierzęce, które jest jedzone od wielu miesięcy czy lat codziennie. To jest tak, że układ immunologiczny odczytuje w ten sposób. Mamy codzienne jedzone białko, nie zwracamy uwagę na to, że organizm już dawno się nim przesycił i po prostu jemy go z przyzwyczajenia albo dlatego, że jest łatwo nam go zrobić, przyrządzić i szybko. Organizm w związku z tym nadspożyciem wysyła przeciwciała. Przeciwciała zaczynają łączyć się z tym białkiem i to wszystko zaczyna wrastać w nasze struktury, czy stawowe, czy mięśniowe, czy w mięśnie okalające tarczycę i tak dalej, i tak dalej. Czy w tkankę wokół pasa, więc już też mniej więcej wiecie, dlaczego pewne osoby na dietach niskowęglowodanowych, tych białkowych, nie mogą schudnąć. Z tego względu, że jedzą takie białko, które im nie służy, które daje narastanie przeciwciał, które atakuje tarczycę, trzustkę, a w związku z tym upośledza metabolizm. Także jest to kolejny parametr, czyli przeciwciała IgE, IgG zależne, po nich również możemy zweryfikować, choć muszę Wam powiedzieć, że te badania laboratoryjne, one nie zawsze pokażą nam nadmiary białek zwierzęcych. One nie są, tak jakby nie były wystarczająco czułe, szczególnie na ilość zjadanego białka, bo skąd ja to wiem? Wiem to po obserwacjach, po dzienniczkach, po badaniach też osób, które przynoszą do mnie badania.
A więc mamy IgE, IgG zależne przeciwciała i one często potrafią nie wyjść w badaniach jako podwyższone, natomiast osoba zawsze po spożyciu przykładowo białka wieprzowego ma bóle w stawach. Zawsze po spożyciu białka jaja ma suchość śluzówek bądź bóle migrenowe. Zawsze po spożyciu, po dolaniu mleka do kawy ma bóle migrenowe. Także obserwację własną traktuję wyżej niż jakiekolwiek badania laboratoryjne na nietolerancję i alergie pokarmowe, tylko trzeba niestety prowadzić dziennik żywieniowy, być obserwatorem swojego ciała, notować skrupulatnie objawy i odstęp godzinowy pomiędzy zjedzonym produktem a pokarmem. Po czym jeszcze widzę narastające przeciwciała po kreatyninie wysokiej, po nadmiar białek, przepraszam, nadmiar białek widać też po cholesterolu całkowitym i po LDL. I to nie jest tak, że żółtka czy jajka nie podnoszą cholesterolu. U tych, którzy nadspożyli żółtek i żółtka robią im stany zapalne, będzie przyczyniało się do podwyższenia i ogólnego cholesterolu, i LDL. Po czym jeszcze widzę po niewłaściwych trójglicerydach, po nadwadze u niektórych, szczególnie u tych, którzy łatwo się to da zweryfikować, u tych, którzy przeszli na dietę keto i nie mogą zejść ani kilograma niżej, a ewidentnie mają jeszcze nadwagę. Po prostu jedzą białko, które już im nie służy. Nadmiar białek wychodzą też w TSH podwyższonym, szczególnie u osób z chorą tarczycą, po kwasie moczowym ponad normę. Także widzicie, że tych parametrów jest mnóstwo i trzeba naprawdę mieć spore doświadczenie, żeby zebrać to wszystko do kupy i zweryfikować, jakie białko tak naprawdę już nam nie służy. Natomiast polecam każdemu dietetykowi, żeby ogarnął temat klasyfikacji botanicznej poszczególnych białek z warzyw i poszczególnych grup zoologicznych, bo jest to w chwili obecnej widzę, że jest to niezbędna wiedza do tego, żeby pomagać ludziom wycofywać różne stany zapalne. A wiecie, że stan zapalny jest podstawą każdej choroby. Myślę, że na tą chwilę to będzie tyle. Myślę, że temat białek będzie dalej kontynuowany. Jeżeli będziecie mieli problem z ułożeniem takiej diety bądź z weryfikacją, które białko uszkadza Wasz organizm, to oczywiście zapraszam na konsultację, czy online, czy do nas tutaj do IREHA. Także słuchajcie kolejnych filmików, zapraszam i do zobaczenia.